Proszę Państwa, teraz taki drobiazg. Kiedyś zadzwonił do mnie pewien pan z Bielska Białej z teatru Lalek. I zapytał, czy może przyjechać. Ja wtedy mieszkałem na trzecim piętrze w takim małym mieszkanku na Elektoralnej. Oczywiście, bo miał propozycję. Przyjechał o godzinie chyba 8:15 ekspresem z Bielska i złożył mi propozycję, abym napisał musical do tego teatru Chłopiec i ptak. O takim chłopcu, który zaprzyjaźnił się z ptakiem, ale on zniknął gdzieś nad morzem i on idzie po blasku księżyca, szuka tego ptaka. Bardzo taka poetycka treść. I powiedział, że muzykę do tego musicalu, do tego spektaklu napisze Jan Kanty Pawluśkiewicz i Grzegorz Turnau. No więc zabrałem się do pracy i napisałem chyba 14 pieśni. Dałem temu panu, przyjechał drugi raz, po czym słuch o nim zaginął. I do dzisiaj właściwie nie wiem, czy on żyje, czy nie żyje. Miałem tylko gdzieś tam jego nazwisko. Po 10 latach do mnie napisał Grzegorz Turnau i mówi, nie wiesz, co mam zrobić z tymi piosenkami, bo <laughs> napisałem je wtedy, bo ten pan u niego też był. I oczywiście Grzesiu to dał na taką płytę dziecięcą, ale jedna piosenka znalazła się na mojej płycie z piosenkami mojego życia, szczególnie piękna z tego zestawu. I teraz ją Państwo usłyszycie. W muszelkach Twoich dłoni. Z muzyką Grzegorza Turnaua, Joanna Kucharska.
W muszelkach twoich dłoni ocean śpi spieniony, więc przystaw je do ucha i słuchaj, słuchaj. A gdy otworzysz dłonie, na każdej białej stronie zobaczysz mapę życia, więc czytaj, czytaj. A Tak bezbronne unosi życia prąd, jak białe brzuchy ryb, gdy gnaje wodna toń. Ławice białych śladów, ktoś był i walczył z nurtem, a teraz gna w niepamięć wciąganym w wiry kutrem. Więc mocno ściskaj pięści, jak gdybyś chciał na krótko zatrzymać małe serce, co jest jak chwiejna łódka. Zatrzymać małe serce, co jest jak chwiejna łódka, co jest jak chwiejna łódka, co jest jak chwiejna łódka.